Siemanko, witam was, ja jestem Rogalik95, a to jest drugi już odcinek z serii Ultimate Tree Survival, także zacznijmy sobie. Drugi odcinek. Pierwsze zmiany, które widzicie, to jest oczywiście mod z prawej strony ekranu, jest to Rei's Minimap, tak, Rei's Minimap. Tutaj mamy jakąś glinę, rozumiem. I takie tam rzeczy, dobra. Teraz tak. Wydaje mi się, że powinniśmy sobie tutaj oznaczyć waypointa. Waypoint będzie się nazywał domek. Na razie te waypointy sobie wyłączymy i dodamy waypointa o nazwie domek. Waypoint będzie koloru czarnego. Tak, czarnego. I to będzie nasz waypoint o nazwie domek. Dobra. Mamy domek. Mamy waypointa. Teraz przejdźmy tak. Na pewno chcemy to zniszczyć sobie. I chcemy sobie tutaj ładnie oświetlić. Aha, i jeżeli pytacie mnie o granie ze mną na tym serwerze, bo to stoi na serwerze, tak, na serwerze, to oczywiście jest taka możliwość, ale oczywiście tak, trzeba posiadać sprawny mikrofon. To jest pierwsza podstawowa sprawa. Co trzeba jeszcze? Co ja tu od was muszę wymagać? Nie trzeba być moim widzem, bo to jest głupota, tak naprawdę. To widzowanie i tak dalej. I co tam jeszcze trzeba mieć? Trzeba mieć oczywiście chęć do gry, trzeba mieć troszeczkę czasu. Trzeba mieć... Co trzeba mieć? Trzeba mieć jakiś tam głos do nagrywania. Nie taki jakiś taki, wiecie... Znaczy no, może to jedno wymaganie, które wam narzucę, żeby ze mną nagrywać, to będzie to wymaganie, aby mieć jakiś tam wiek, czyli myślę, że 16 lat to będzie małe wymaganie. Tak, to będzie moje wymaganie, jako jedyne. 16 lat, tak. Dobra. Ja sobie zrobię tutaj tak. O, tak, dobra. I wybierzemy się w poszukiwaniu jakichś surowców. Jak... Aha, nie mogę sobie stawiać na tym pochodni. Dobra, będę pamiętał. Teraz tak. Jakie zmiany? Jeżeli ktoś będzie tu ze mną grał, na pewno będzie zwiększony respawn potworów. O, widzę tam tabliczkę, ale o tym zaraz. Zwiększony respawn potworów. Teraz jest on zmniejszony do praktycznie minimum. Jeżeli się zrespie jakiś potwór, to jest po prostu takie rzadkość, bo naprawdę nie da się tutaj zbytnio grać, jeżeli są włączone potwory w jedną osobę, tym bardziej tracąc wszystkie przedmioty od razu. Także dobra, skoczę sobie do tej wody wreszcie. Don't worry, you can breathe down here.
Aha, że tędy mogę sobie spłynąć na dół, z tego co mi wiadomo. O, dobra, może wypłynę. Może wypłynę, czy nie wypłynę? Wypłynąłem, dobra. Dobra. Aha, no właśnie. I już by nas zrobili w bambuko, więc jedziemy w górę. Breath down here. Breath down. Nie za bardzo wiem, co to oznacza. Mój angielski nigdy nie był zbyt dobry. Ale wiem, że tutaj już nic nie ma, tam było tylko żelazo, także dobra. Mamy waypointa domek i co my chcemy teraz tutaj uzyskać? Na pewno chcemy iść na chwilę do domku, zrobić sobie jakieś narzędzia. Narzędzia z żelaza. Gdzie mamy tu wejście do domku? Tu mamy. O, dobra. A jakieś narzędzia z żelaza. Tak, no to przejdźmy może do tworzenia tych narzędzi. Najpierw tutaj. Dobra, może jeszcze tak, kto może tutaj wystąpić? Może tutaj wystąpić osoba, która ma czas wtedy, kiedy ja mam czas i która jest, znaczy ma jakiś tam pomysł na ten świat. Może tak. Zgłoszenia do gry ze mną będziecie wysyłali na adres podany. O, we can sit to pickaxe tonight, tonight, nine, nine, nine. Dobra, wiem, jestem cienki, ale dobra. Mam diamond. Od razu sobie zrobimy tutaj waypoint. Kolejny diamond. Jeden diamond mamy tu. Nie. Jeden diamond mamy tutaj. A drugi diamond, diamond 2. Też takiego koloru. Mamy kolejnego waypointa. Tak. Dostałbym się na wyspę, na której jest cobblestone. I ogólnie przydałaby się lawa. Także dobra. Zejdę sobie na dół po te narzędzia. Zrobię sobie kilof i łopatę. A głównie po to, żeby wykopać te diamenty. Tutaj chyba będę miał ładne wejście, tak. Dobra. Mamy już 4, mamy. To jeszcze sobie będziemy przetapiać. Co sobie możemy przetapiać? Nic na razie, nie mamy za bardzo jedzenia. <clears throat> No właśnie, trzeba będzie się zająć jakąś farmą. Widziałem tam melona gdzieś na tej mapie, także trzeba będzie go odnaleźć. I dobra, zróbmy sobie narzędzia. Zrobimy sobie craftboxa, co prawda już go robiłem, ale to dużo, dużo wcześniej.
Craft box. Postawimy sobie w domku. Już tak jak przystało. Zrobimy sobie iron kill off. Dobra. Oczywiście fail. Zrobimy najpierw patyczki. Później ironowego killofa. Dobra, mamy ironowego killofa. Idziemy po ten diamondzik i usuwamy waypointa. Gdzie mamy ten diamondzik? Mamy tam diamencik, dobra. Idziemy. Aha, i e-mail, na który będziecie wysyłać tak jakby swoje zgłoszenia, będzie dostępny tutaj w opisie lub będzie wam się teraz wyświetlał na ekranie. Także jeżeli będziecie oglądać film do końca, na pewno dowiecie się, na jaki e-mail przesłać swoje zgłoszenie. Także myślę, że tak, że pierwsze co zrobimy, to ja pójdę sobie po tamten diament, który jest oddalony 29 metrów ode mnie i nie wiem za bardzo, jak tam się dostać, także bo byłem tam wcześniej, o tam on jest, już go widać, ale za bardzo nie mam pojęcia. No dobra, no jak trzeba, to trzeba. Dobra, jedziemy. Dobra, gdzie mamy diamencik? Okej, proszę bardzo. Idziemy sobie do góry. I mamy pickaxem drugi diamencik. Trzeci diamencik, proszę bardzo. Tam znajdziemy jakiś czwarty? Nie, nie znajdziemy czwartego. Ale znajdziemy sobie złoto. Tak, wreszcie mogę wykopać to złoto. Sporawo tutaj tego złota. 24 metry do domku. Ale akurat teraz Rogalik zlamił, jak zawsze oczywiście, ponieważ do tego diamentu specjalnie pamiętał, żeby zrobić sobie zejście do domku. Ale oczywiście nie pamiętał, że tam na górze jest diament. Także dobra. Możemy teraz sobie usunąć te waypointy. Wyłączymy je, znaczy może je usunę. Remove, diamond, diamond, remove, craft box, no dobra, niech będzie remove, craft box, remove, back, exit. Dobra. Myślę, że czas spać, tak? Żeby nie nagrywać w nocy. Równo 15-minutowe odcinki, myślę, zawsze będą wrzucane, to będzie odpowiedni czas dla mnie i dla was. Oczywiście 15 minut gry ze mną też liczy się jako odcinek 15-minutowy. Jeżeli ktoś będzie ze mną grał, jeżeli gra będzie się nam ładnie układać, to wtedy może się skuszę na 20-25 minutowy odcinek. Także, no dobra, idziemy sobie tutaj, hop.
Tam trzeba ułożyć sobie jakieś ładne wejście tutaj. Tak, ułożymy sobie wejście. Na razie to jest taka prowizorka, bo i tak tutaj nie będziemy się budować. Będziemy się budować na dole, oczywiście tak, na dole. I będziemy szukać wreszcie tych ukrytych jaskiń, które tutaj nam autor poukrywał. I ciekaw jestem, co czeka nas. Too bad it's filled crap. Jestem pewien, czy ten piecyk tu stał i czy ta... A nie, nie, dobra, nie będziemy rozwalać tej skrzynki. Sprawdzimy to w taki sposób. Czy mam pewne podejrzenia, że tam pod tą skrzynką może coś... Nie, dobra. Moje podejrzenia jak zwykle nie okazują się trafne. Także dobra. Co mamy dalej zrobić? Aha. Mamy sobie zrobić łopatę. I wybrać się na... A nie, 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 nie. Musimy znaleźć jeszcze jedną sztabkę żelaza. Jedną sztabkę żelaza. Aha, dobra, już wiem nawet, gdzie ją znajdziemy. Proszę bardzo. O, tu ją znajdziemy. Obyśmy dali radę sobie stąd na spokoju wypłynąć. Dobra, mam. I zrobimy sobie, proszę Państwa, moi drodzy, nożyce. Tak, nożyce. Nożycami będziemy zbierać liście, co będzie najbardziej chyba da fucking easy, no. Kurczę. Fuck. Muszę tam zejść po to wszystko. Dobra, jakby to zrobić? Spokojnie, tam potworków chyba na razie nie ma. Także skoczymy sobie tu na lianę, dobrze. Tu na lianę. I tu na lianę. Jesteśmy na dole. Tak, i jest. Są nasze itemki, są. Ale się rozsypałem. Pół mapy. Tu mi coś nie pasuje. Jakim tu cudem? Dobra. Zebrałem wszystko. Tak, dobra. Także od razu tu widziałem surowce. O tu. Proszę bardzo. I od razu nazbieramy sobie troszeczkę dirtu, żeby sobie maszerować po tym. Nie, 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 nie chciałbym tego tak psuć. Psuć. Diamond! Tak, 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 tak. Będziemy wszystko, co na razie będziemy robić, to będziemy robić liśćmi albo zwykłym woodem po prostu, żeby nie psuć tej mapki, takiego ogólnego krajobrazu. Także mamy kolejnego diamonda. I to już nam starczy na kilofik, co nam tutaj nie bardzo jest potrzebne, i łopatę, także dobra, zrobimy sobie tak, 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 tak.
Tak, hop. Idziemy sobie na górę. O, tak. Wykorzystujemy buczka, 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 buczka. Tak, o. O, pięknie Rogalik95 sobie radzi z bugami w grze Minecraft. Jeżeli ktoś z Mojang to ogląda, co wątpię, to proszę to usunąć, bo jest lamusiarskie i pozwala lamić Rogalikowi. Także dalej. Dobra, mamy tu. Sobie tutaj ładnie załatam, bo ten węgiel nam tutaj pokiereszował. No i dobra, myślę, że czas będzie zrobić sobie drzwi. Postawić je. I tak. Hop, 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 hop. Dobra. Jest. Mamy już taki ala domek. I teraz tak, pierwsza sprawa to dobrze go oświetlić. Druga sprawa to przetapianie. Tak, przetapianie. Włóżmy troszeczkę węgla i jedziemy najpierw z ironem. Potrzebne nam są dwie sztabki. Już zbliżamy się do 15 minut, także za chwileczkę będę kończył. Myślę, że trzeci odcinek nagram od razu, dlatego jeszcze w nim nie będzie żadnego ze mną gościa, także zrobię sobie tylko te nożyce i już na dzisiaj zakończymy. Shears? Na tekstur packu wygląda to tak. Dobra. Dobra. Jest. Zbieramy sobie teraz troszeczkę tych liści. Liany można zebrać? Można. Widzicie, jak to miło. Dobra. Nożyczkami sobie tutaj ciachamy. Mamy kolejny diamond. Kolejny diamond do kolekcji. Już trochę ich tutaj mamy. Wiadomo, żeby tutaj tak nie zrobić, żebyśmy zaraz tu pospadali zewsząd. Tak trzeba je tu trochę, o, z góry ogarniać. Dobra. Mamy 15 minut dokładnie. Także dlatego po oczyszczeniu tutaj tego terenu już zakończymy ten odcinek. Dobra, wchodzimy i kończymy przy naszym waypoincie domek. Dobra, nagrywam 15:41, także oczywiście tradycyjne pożegnanie, więc ja się z wami żegnam. W następnym odcinku zobaczymy, jak Rogalik95 dostaje się na kolejne wysepki, także ja dziękuję i życzę powodzenia w dalszym oglądaniu. Także na razie!